E, Witajcie moi kochani, z tej strony XDari, tak doczekaliście się. Ogólnie sorry, kurde, ogólnie sorry za taką jakość, ale ja po prostu nie mam jak nagrać. Dobra, już tutaj sobie status zmieniłam. W ogóle wiem, że już wszyscy o tym wiedzą. Jest głośno o tym tygodniu, e, ale no, bo co to by było przecież, gdybym ja nie nagrała o tygodniu Unii? Okej, bo ja weszłam po raz pierwszy, zobaczę w ogóle, co jest na tygodniu, nie? I podobno miały być sopelki. Dobra, zobaczymy, czy to jest prawda. Um, Boże, boję się. <gasps> Co? Oni naprawdę dodali sople! No naprawdę! Jezu! Oni dodali sopelki! Jezus Maria. To jest już chore, po prostu. Dobra, to może ja sobie zmienię na jakiś ładny kolorek. Mhm. Pewnie mi to nie wyjdzie, ale walić to e, chyba są ładne, nie? Ja nie wiem. O, takim limonkowym byłyby w sumie ładne. Dodam sobie do listy życzeń, uzbieram esy i sobie kupię. Um, brzydkie są te sople. No, teraz powinny być w porządku. E, dobra. Dodam sobie na L Z. Ok, i zobaczymy, co jest dalej. Mm, Galaxy i koczki znowu, naprawdę nic ciekawego na tej stronie. A tutaj co? O Matko Boska. Pakiet balonowy? Że co? Nie, no to jest chore. A tutaj? <gasps> Boże, gorset Vall! Nie, no ta gra schodzi na psy. Boże, co oni zrobili? Co oni zrobili? Hmm. I jakby co, to nie stworzę miniaturki, bo e, za bardzo nie mam jak. Ale dobra, mniejsza z tym. Boże, co oni zrobili? Sopelki, gorset Vall. Jezus Maria. Teraz pomyślcie, ile, ile graczy odchodzi z tej gry. Jezu, to jest jakaś porażka. Dobra, to zobaczę może jakiś ym, prezencik będzie, czy... O! Co to jest?
Sukienka, kaczucha, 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 jaka słitaśna, Jezu. Y, Dobra, wiecie co, bo ja już nie mam za bardzo jak nagrywać i o czym, więc ja bym się w sumie żegnała. I papatki.